Dzisiaj razem z moimi szalonymi fankami jesteśmy w ogromnym lesie. O, to jest 99 nocy w lesie. Musimy przetrwać, bo tutaj się dzieją dziwne rzeczy i zaraz jest Halloween. O, Zoe, co ty wyprawiasz?
No masz brązowe włosy jak drzewa.
Jak drzewa? A, faktycznie, ale to ja nie jestem drzewem, Zoe. Musimy tutaj jak najszybciej zbierać.
A faktycznie.
Tak, musimy tutaj zbierać wszystko.
Zoe, szybko, musimy zbierać drzewo, zaraz będzie ciemno, ja jestem w panice, szybko!
Ej, patrzcie, ja normalnie dwa drzewa naraz tutaj zbieram, ale jazda. Normalnie nie wiedziałem, że tak się da. Słuchajcie, weźmy, zapakujmy te rzeczy tutaj do środka. 1, 2, 3, 4, a to jeszcze będę w łapce sobie nosił. Musimy rozpalić tutaj to ognisko, żeby było go więcej. Uwaga, wrzucamy. Dobra, tu wrzucone.
A ja mam królika i jego łapkę.
Tak, masz królika, ale super. Dawajcie jeszcze drzewa poszukamy trochę. Czy to są sadzonki? Ej, sadzonki się mogą nam przydać bardzo, bo możemy sobie posadzić.
Od razu trzeba je zasadzić.
Posadźmy sobie na przykład tutaj, dobra, jest jedno posadzone, jeszcze mam drugą, patrzcie, i posadzę sobie drugą i zrobimy, ej dziewczyny, zrobimy taki mur z drzewek, tak, to jest świetny pomysł. O, odblokowaliśmy dalej mapę, możemy szukać.
Świetny pomysł, tak jest.
Ej, dziewczyny, tam są jakieś pająki, czy wy to widzicie?
Pająki, co?
Tak, tam są pająki!
A można je zjeść?
Zoe, ja bym nie próbował zjeść takiego pająka, szczerze powiedziawszy, wiesz?
A, upieczone niektórzy jedzą.
Ja się jednak chyba nie skuszę na takiego pająka.
Tu jest tak halloweenowo i pająkowo-dyniowo.
No właśnie, tutaj są dynie. Czy ja mogę zjeść dynię? Ej, chcę zjeść. Ej, zjadłem dynię, jaka była smaczna, naprawdę. O, wezmę sobie kolejną sadzonkę i ją posadzę tutaj na przykład. Patrzcie, obkrążymy naszą całą bazę sadzonkami, ale będzie ekstra. Ja tutaj dokładam do ognia drewienka. Te drewienko jest w ogóle najważniejsze, żeby je poszukać, dziewczyny, żebyśmy mieli jak największe terytorium odnalezione, żebyśmy mogli znaleźć bejbusie małe.
Czyli mam nie zbierać królików?
Wiesz co, myślę, że to nie jest zbyt dobry pomysł, żeby zbierać króliki. Ale nie, w sumie zbieraj.
Aj tam, nie wiesz, o czym mówisz.
Zbieraj króliki, zjemy je. To będzie świetny pomysł. Zjemy te króliki, więc będzie ekstra.
Hurra! A co zrobimy z łapką?
Dobra. Z łapką damy takiemu chłopu. Tutaj od czasu do czasu przychodzi chłop.
To jakiś chłop zbiera królicze łapki?
Tak, tutaj przychodzi normalnie chłop i on zbiera królicze łapki i robi coś z nich.
Ale po co mu królicze łapki?
Jakiś dziwak.
No serio.
Nie mam pojęcia, dziewczyny, po co komu królicze łapki, ale on ich potrzebuje i on daje naprawdę fajne rzeczy. Dobra, idziemy na górę tutaj, zobaczymy, co jest w tej wieży, dziewczyny, bo jestem bardzo ciekawy. Tutaj na górę, okej, dobra, coś tutaj mamy. O, skrzynię mam, otworzymy skrzynię. O, nie, jest noc.
Ej, bo tu chyba nadchodzi noc.
Majki, wracaj się.
Jest noc. Wracam się, dziewczyny, szybko, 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 muszę... O, dobra, zeskoczyłem. Gdzie tu jest ognisko? Tu jest ognisko, dobra. Biegniemy. Ej, ale mam lepszą siekierkę, będę mógł lepiej kopać. Dobra, ja wracam, wracam, wracam. Jestem, uff.
Co, Majki, skąd ty masz taką siekierkę?
Wiesz co, znalazłem tą siekierkę w tej wieży jednej. Trzeba poszukać takich rzeczy. Tutaj dołóżmy jeszcze troszeczkę do ogniska. Trzeba będzie rąbać dużo drewna. O, patrzcie, już nasz mur się powoli tutaj rozrasta. Ciekawe, czy ja...
Majki, Majki, zobacz, to moja siostra.
Nie wychodź tam! Ej, wracaj!
Dynia? Ej, może rzeczywiście macie taki sam kolor. Ja sobie ją zjem. Nom, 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 ale dobra. Tam są jakieś oczy w ciemności, widzę. Czy to jest jeleń wampir? Co? Ja nie widziałem czegoś takiego.
To on ewoluował!
Mogę iść do niego? O, lepiej nie.
Nie, lepiej nie podchodź do niego, lepiej do niego nie podchodź. A tutaj jakieś mikstury robimy.
Ale on się czai.
Dziewczyny, spójrzcie, możemy tu jakąś miksturę zrobić teraz na Halloween. Patrzcie, potrzebujemy dwa węgle, dwie królicze łapy.
A ze mnie coś można zrobić?
Zoe, myślę, że nie można nic z siebie zrobić. Wychodź stamtąd, bo o, się źle chyba poczułaś po tym. Wow, i rozlałaś, zobacz, rozlane wszystko jest.
Oj, ale tylko troszeczkę.
Tak jest, tylko troszeczkę, całe szczęście. Ej, jestem ciekawy, ja bym tutaj coś zrobił z tego, bo jestem bardzo ciekawy. I musimy odnaleźć tego bejbusia małego, biednego dziewczyny. Ej, patrzcie, drzewka urosły, dobra, drzewka urosły, one będą naszą ochroną.
Jupi!
A, dobra, te możemy ściąć, ale tych trzech, co tutaj są, nie ścinajmy. O nie, czy ja mogę zrąbać to drewno? Nie, ono jest chyba jeszcze za twarde. To ja sobie pójdę tutaj, porąbię troszeczkę. O, tam są wilki. Wilki mógłbym załatwić, bym miał jedzonko, ale wiecie co, ja bym chciał troszeczkę większą większy worek mieć, bo to się na pewno bardzo przyda. Tam są wilki, poczekajcie, ja tu gdzieś jakiś domek widziałem. Te pająki, czy ja się chyba boję do nich podejść, ale spróbuję. Dzień dobry, panie pająku. A masz, a masz, a masz. O, nie mogę go zdjąć. Okej, on sobie tutaj po prostu jest. Tu jest jakaś blacha. Dobra, te pająki nam nic nie robią. O, tutaj jest pan wilk. Nie będę podchodził może do pana wilka, chociaż...
A, zaplątałam się w pajęczynę, ej!
Panie wilku! Co? Jak ty to... O nie, pan wilk! On mnie ugryzł. Ej, jakoś dziwnie się poczułem po tym ugryzieniu. Co to ma być? Dobra, tutaj zebrałem z niego jedzonko. Słuchajcie, o, tutaj są dwie rzeczy. Tutaj są dwie rzeczy, które są nam potrzebne do tej miksturki wielkiej. Ej, Mija, musisz uważać! Nie plącz się w tym!
Ale te pajęczyny są wszędzie, ja po prostu idę i nagle pajęczyna.
A zobaczcie, co ja zbudowałam. Mapę dla nas.
O, masz mapę? Naprawdę? No to kładź ją od razu. Ja tutaj wrzucam składniki.
No przecież tutaj jest.
A, faktycznie mamy mapę, dobra. I tam jest jakiś chyba bejbuś albo jakaś pani wróżka. A, tam jest pani wróżka, okej, w porządku. Ale tu mamy jakieś pomieszczenie. O, trochę mi się kręci w głowie od tego wilka. Nie wiem, dlaczego on mnie tak ugryzł mocno, ale to nic. Wchodzimy tutaj, pajęczyna, dobra, wszedłem w pajęczynę. Co to jest? <gasps> Stos monet, przyda się, na pewno się przyda stos monet, to też się przyda.
Majki, nie uwierzysz, co mam.
Co masz? Ej, ja flet znalazłem, normalnie mam flet, będę mógł grać na flecie, to sobie zabierzemy. Tutaj jest drugi, to nam się nie przyda. Co masz, Zoe? Idę już do ciebie.
Mam węgiel i będzie można go tutaj wrzucić, proszę.
Okej, mamy węgiel, tylko jeszcze teraz potrzebujemy tych oczu, tego czegoś i potrzebujemy jeszcze mięska z królika, więc idę zapoluję na królika.
Tego czegoś? Przecież to węgiel,
Ja już łapię królika,
A, to jest węgiel.
który wrzuciłam.
halo!
A ja mogę, wiecie co? Ja pójdę na tą kolejną wieżę, mam nadzieję, że noc mnie nie zastanie, bo tego bym bardzo nie chciał. Wow, co ja tutaj znalazłem? Biorę normalnie dla dziewczyn latarki. Czekajcie, tutaj nie mogę podnieść, mogę jedną chociaż podnieść. Dobra, idę z jedną latarką, dziewczynom się to na pewno przyda. O, hops, zeskakujemy. Zoe, spójrz, masz latarkę, to jest dla ciebie latarka, proszę, rzuciłem ci podnóżki.
Latareczka? Ojeju, dziękuję.
Tak, i tam mam jeszcze jedną, zabiorę od razu dla Mi, żeby miała, no bo wiecie, ten jeleń się tego boi troszeczkę, rzeczywiście tego światła z latarki, więc ja to zabieram, o, i przekażemy sobie. Tak jest, o nie, upuściłem latarkę, no nie, czekajcie.
Ej, noc się zbliża, robi się ciemno, musicie szybko przyjść do naszej bazy.
O, dobra, czekajcie, nie mogę wziąć tej latarki, ona jest za ciężka dla mnie chyba. O, dobra, zrzuciłem ją, w porządku. Idziemy z latarką dla Mi, teraz, żeby Mia też się mogła jakoś obronić. Idziemy szybko, szybko, tutaj, o nie, noc się, noc.
A jeszcze zbiorę drewienko.
Zoe, chodź szybko, bo się noc zrobiła, dawaj, wracaj.
No ale drewienko, Majki!
Chodźcie szybko!
Szybko, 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 dobra, Mia, masz tutaj latarkę.
O, ja muszę chyba usiąść, bo się jakoś dziwnie czuję, dziewczyny. O, co się ze mną stało, dziewczyny? Czy ja mam... Co to za uszy?
Co? Ty jesteś wilkiem?
Nie, nie, dziewczyny, to nie tak. On mnie po prostu ugryzł tam jeden wilk w lesie i ja teraz... Czuję się jak wilk normalnie.
Majki, chyba nie czujesz się sobą.
Ale zjesz las?
Chodź, zbudowałam ci łóżeczko, idź spać.
Dobra, spróbuję się położyć spać. Nie, właśnie nie chce mi się was jeść, ale chcę was się bronić. Ja was będę tutaj bronił, ale wow. Dlaczego ja się zamieniłem w wilka? Co to był za dziwny wilk, który mnie ugryzł? Ja będę musiał się odmienić i to jak najszybciej, dziewczyny. Tylko teraz może poszukam czegoś, słuchajcie, poszukam czegoś, żeby zrobić naszą bazę całą tutaj. Ej, tu jest jakieś dziwne drzewo. Jakie ono jest dziwne. I skrzynka, skrzynka, dobra, mam skrzynkę. Zobaczymy, co jest w środku. Otwórzmy ją, ale jazda, zamieniłem się normalnie w wilka takiego czarnego. No spójrzcie tylko na mnie, jak ja wyglądam. <gasps> Jest włócznia. Patrzcie, normalnie mam włócznię. I teraz będę mógł nawalać te wszystkie wilki, które mnie zakaziły tutaj wilczycą jakąś. Uuu, chodź tutaj, wilku, pokonam cię! A masz, a masz, a masz, wilku! A masz ty. Dobra, jest pokonany. Zabierzmy sobie do worka. Szybko tutaj jedzonko. Dobra, idziemy poszukać jakichś innych miejscówek. Ej, tutaj są rybki, będziemy mogli normalnie łowić, ale ekstra. Zrobię trochę tutaj drzewek, żeby mieć jak najwięcej sadzonek, słuchajcie, to nam się na pewno przyda. Zaraz po nie wrócę, bo mój worek jest zapełniony. Dobra, tu jest drzewo zniszczone, tu jest drzewo zniszczone. Bierzemy na pewno sadzonkę, weźmiemy, bo te sadzonki nam się najbardziej przydadzą do tego, żeby robić tą waszą bazę.
Mam za słabą siekierę na te wielkie drzewa.
Spokojnie, zaraz znajdziemy i zrobimy tutaj nasz mur taki, patrzcie, na pewno zaczniemy tutaj od robienia muru. Dobra, w porządku. Ej, Zoe, zbudowałaś pułapkę na króliki, ale ekstra.
Tak, może tutaj będzie jakiś króliś.
No właśnie, czekajcie, ja tutaj jedzonka trochę pozbierałem.
Majki, a ty byś chciał zjeść takiego królika?
Tak, Zoe? Tak, takiego królika bym chciał z przyjemnością zjeść.
Ty faktycznie jesteś psem!
Co?
Czy wilkiem?
Ja jestem wilkiem! No co ty, nie jestem psem, jestem wilkiem. Uuu.
A to wilki jedzą króliki?
Wilki jedzą wszystko, ludzi też jedzą, jak zdenerwują.
Ja myślałam, że wilki jedzą chipsy.
No co ty, jak... Chipsy wilki?
A mogę cię pogłaskać?
No pewnie. O, tak, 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 o, tak, za ogonem, o, tak, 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 o, jak dobrze.
Drapu, drapu, drapu.
Ej, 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 koniec, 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 musimy się skupić na pracy.
Co? Już koniec?
Tak, a nie jakimś drapaniu i musimy bejbusia uratować koniecznie chociaż jednego. Ja sobie przyspieszę tutaj. Idziemy, zabieramy te rzeczy, bo to nam się na pewno przyda. Sadzonki też nam się najbardziej by przydały, sadzonki z tego wszystkiego. Dobra, wskakujemy i musimy dorzucić trochę tego naszego ogniska rzeczy. Patrzcie, ja tutaj zbieram cały... O, noc nastała, dziewczyny.
I co teraz? Czy my jesteśmy bezpieczne?
Tak, jesteście bezpieczne, bo jesteście ze mną. Patrzcie, ja tutaj mam taką włócznię i was normalnie mogę nią obronić. Dziewczyny, musimy się jak najszybciej pośpieszyć, bo coś złego zbliża się do naszego obozowiska. Już czuję to. Tak, czuję to po zapachu wilka. Normalnie mogę to wyczuć swoim nosem.
Co złego, ten jeleń?
Tak, dziewczyny.
O, o.
Nie, coś gorszego, coś gorszego od jelenia, słuchajcie. Będziemy mieli atak, więc musimy jak najszybciej tutaj pozbierać wszystko. Musimy wziąć sadzonki. Sadzonki też są bardzo ważne.
Musimy pozbierać 12 drewienka, żeby móc się obronić i zbudować ściany.
Ej, no właśnie, zbieramy.
Tak, szybko.
Zbieramy 12 drewienka, dziewczyny, jeszcze trochę nam brakuje, więc uwaga, tutaj Na szczęście są bardzo blisko nas drzewa, więc musimy to zebrać i musimy pamiętać w ogóle o jedzonku też, dziewczyny, bardzo, bo ja tego jedzonka mam mało.
Tak, ale ja nie jestem głodna, bo ja wszystko zjadam po swojej drodze.
Co, wszystko zjadasz? A ja właśnie nic nie mogę znaleźć do jedzenia. O, widzę, że ty, króliczku, też chcesz być zjedzony. A masz, a masz, a masz, dobra.
Jeszcze wystarczy, że dołożę dwa drewienka i będzie można zbudować.
Poważnie, Zoe? Ej, ty się znasz na konstruowaniu tutaj.
No pewnie, że tak.
Tak jest, ale ekstra, dobra.
O, mam taką ściankę i można ją gdzieś tu położyć.
No to dawaj, kładź ją, jestem bardzo ciekawy, jak ona będzie wyglądała.
O, proszę.
Ej, ale super. I każda taka ścianka kosztuje 12 drewienka?
Tak jest.
No dobra, no to zbieramy szybko i zaraz wybudujemy mur.
I będzie trzeba tu obudować wszystko.
No właśnie, musimy to obudować jak najszybciej, bo zaraz będzie atak. O nie, czuję już to, czuję to już w nosie, aż mi wierci. Tak, wierci, ej.
A skąd my weźmiemy aż tyle drewienka?
Ej, dziewczyny, ja tutaj coś znalazłem. Idę zobaczyć, co tutaj jest. Ja nigdy czegoś takiego nie widziałem. Co to jest? Ej! To jakaś woda chyba jest? Tam jest w ogóle zima, tam już śnieg pada. Widzicie, dziewczyny? Ja to wyczułem, ja to wyczułem. Będziemy atakowani. O nie, musimy sobie... O, musimy szybko wracać do bazy. Ja tylko zerknę tutaj, co jest na górze. Dobra, mamy węgiel, mamy to. Dobra, ja szybko wracam, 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 wracam i hop, siup. Dziewczyny, dziewczyny, musimy się chronić.
Ja nie wiem.
Idą tutaj, oni tutaj idą, mówiłem wam.
Gdzie jest ta baza? Zgubiłam się!
Jak oni wyglądają w ogóle?
Zoe, wracaj szybko! Dobra, pomagam ci, Mia, pomagam ci. O nie, oni są bardzo mocni, musimy ich rozwalić. O nie! Au!
Majki, idę do was!
O, wstałem, udało mi się. Ale to była walka normalnie. Ale oni jeszcze tutaj wrócą, dziewczyny.
Ja się ich pozbędę.
Do ogniska z nimi.
Tak, ja się, tak, pozbyć się ich trzeba. Ej, tutaj świeczka normalnie. Świeca halloweenowa, ale ekstra!
Wow, ale ładna.
Tak jest, dobra dziewczyny, musimy zbierać.
Wiesz co, Majki, ja zawsze marzyłam o kolacji ze świecami i latarkami.
Serio?
Z latarkami?
No pewnie.
Ja nigdy o takiej nie słyszałem, Zoe, ale to bardzo ciekawy pomysł.
Dziękuję, ja jestem pełna ciekawych pomysłów.
Tak jest i jestem bardzo ciekawy też ja, jak będzie wyglądać ta nasza baza, jaką obkrążymy, czy nam się to w ogóle uda. O, mówiłem, mówiłem, Zoe, przyszedł chłop, przyszedł chłop, normalnie on chce króliczą stopę, proszę. Ej, mogę sobie tutaj polepszyć, biorę sobie torbę, mam teraz lepszą torbę.
Co? Ja też chcę dać mu stopę.
Daj mu, o, teraz chcę skórę wilka, to nie będzie takie proste.
Ło, będę miała taką super siekierę jak ty.
Tak jest, a ja mam teraz większy worek i mogę zbierać o wiele, wiele więcej rzeczy, więc ja idę też zapolować trochę.
Ale ekstra, to więcej drewna możesz zebrać.
No właśnie, o, zaczęło padać, o, o.
Pada deszcz, o nie, ognisko nie będzie działać.
No nie.
O nie, to musimy uważać. Ja idę po jedzenie jakieś, może marchewki jakieś znajdę. Dobre, o, jagody.
Ale z mokrego drewna dalej można budować, tylko nie można go wrzucać do ognia.
Aha, o, no to całe szczęście, no to budujemy dalej, dziewczyny. Ej, patrzcie, dziewczyny, normalnie jak przyjdziecie do mnie, to tutaj jedzie chłop normalnie z koniem.
Koń?
Tak, cała kareta jedzie, ale jazda. Panie, panie kochany, co pan tutaj robi?
Co?
Halo, o, sprzedaje pan coś? Kup meble. Mogę meble kupić od chłopa.
To bierz, Majki, musimy udekorować nasz domek.
Ale jazda. Biorę.
Biorę to, proszę pana. Co pan tam jeszcze ma? Jakieś rzadkie rzeczy. Wie pan co? Ja jeszcze kupię sobie od pana może... O, taki płotek poproszę, dobra. Kupiłem, dziękuję bardzo, do widzenia. Mogę postawić nam taki płotek, który będzie nas chronił. Uwaga, noc się zbliża.
Ale super!
Tak, patrzcie dziewczyny, jak macie kasę, to możecie tam do chłopa iść, dać mu i patrzcie, tu już nasza baza się rozrasta.
Ale ja jestem biedna!
Co?
Nie mam nic przy sobie, mam tylko pusty worek, siekierkę i latarkę, w której nie działają baterie. A, jednak działa!
Zoe, co ty wyprawiasz?
Zakładam na ciebie obrożę.
Co? Obroże? Ale ja nie potrzebuję obroży z Zoe, ej.
No jak to nie? Zobacz, jak ci pasuje.
O, on wyglądasz tak słodko, jak szczeniaczek.
Pasuje mi? No nie.
No Majki, czemu ją zdjąłeś?
Ja nie chcę żadnej obroży, idę w las zapolować tutaj, nie boję się niczego dziewczyny, patrzcie, ja tutaj idę.
Taką ciemność?
Tak, idę w taką ciemność, może zapoluję na coś większego, bo jestem ogromnym wilkiem.
O nie, ja nigdzie nie wychodzę, ja się cykam.
Patrzcie, jak ta baza nasza w ogóle wygląda. Dziewczyny, nie przejmujcie się niczym, nic nas tutaj nie dopadnie, ja się w ogóle nie boję nocy. Zresztą mamy taką bazę super, że tutaj nic więcej nam nie brakuje, więc... O, jakieś... Czy ja słyszę jakieś hałasy w lesie? Nie, niemożliwe! Ja się niczego nie boję, to jest tylko moja wyobraźnia, patrzcie. Ja jestem taki odważny, że ja tutaj chodzę i nikogo nie ma. Ej, jest tu ktoś, kogoś tutaj mam pokonać? Halo! Juhu! Widzicie, nikogo nie ma. Ja tutaj jestem największym postrachem, ja tu jestem najstraszniejszy. O, kwiatuszka sobie można dotknąć, zebrać. Patrzcie, normalnie idę w świat i się nie boję niczego. Ej, patrzcie, jakie tutaj są domki w ogóle halloweenowe. Mogę w to uderzyć? Patrzcie, puk, puk, halo. Potrzebuję, aha. Ej, halloweenowej tej potrzebuję świecy, żeby tutaj wejść. Poczekaj, ty wilku, idź stąd, idź stąd, idź stąd. A masz, a tutaj, żeby wejść na przykład, uwaga. Czego mi będzie potrzeba? Jestem ciekawy. Aha, tutaj cały czas... <gasps> Dobra, skórę wilka znalazłem. Słuchajcie, wracam się zaraz tutaj ze świecą. Mam świeczkę w worku, uwaga. Zobaczymy. O, przyniosłem. Teraz, halo, puk, puk. Czy ktoś mi teraz otworzy? Muszę wrócić wieczorem. No to poczekam tutaj do wieczora. O nie, deszcz pada. Muszę się schować pod dach. Wrócę tutaj wieczorem i zobaczymy, co tutaj będzie. O, wilki. Od razu zapoluję na wilki, bo one mi się przydadzą tutaj. Chodźcie, wilki, dajcie mi jedzonko. Noc nastała, o, tutaj, o, co tu? Nie, proszę, otwórzcie mi, otwórzcie mi, bo tu jest pan sowa. Dzień dobry. Ja chciałem, bo tak, cukierek albo psikus, cukierek albo psikus. Wow! Ile on mi rzeczy dał, patrzcie na to, ale ekstra i cukierki, ej, normalnie cukierki mam i mogę je zjeść, ale ekstra. Ale o, co to było? Czy to była sowa? Ja ją muszę pokonać. Czy ona ma kapelusz na sobie? O, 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 o nie! O nie, ona mnie zauważyła! Pomocy! O nie! Ona mnie drapie, ona robi mi zadrapania! O nie, i padłem! O, zostawiajcie łapeczki do góry dla takiego wilka halloweenowego. Uuu.